Szanowni mili widzowie, dzisiaj jesteśmy na dworcu PKP w Katowicach. Proszę zobaczyć, znajdujemy się przy wejściu na peron pierwszy. Tutaj jest napis: winda dostępna tylko po telefonie do obsługi. Chodzi o tą windę dla osób niepełnosprawnych. Przejdźmy sobie zatem dalej. Peron drugi jest wyłączony, więc ta winda nas nie interesuje. Ale proszę zobaczyć na oznakowanie. Ulica Andrzeja. Tam jest postój taksówek. Odjeżdżają tam autobusy komunikacji miejskiej, które to mają swój początkowy przystanek. Jest oznaczenie dla osób niepełnosprawnych. Zakładając, że już udałoby nam się zjechać z tego peronu pierwszego po telefonie do obsługi, czy też z peronu trzeciego bez telefonu do obsługi, kierujemy się według oznaczenia Andrzeja dla niepełnosprawnych. Wyjście. Tutaj mamy windę z peronu czwartego. Wygląda na to, że jest sprawna. I tu mamy wyjście, kierunek Andrzeja dla osób niepełnosprawnych. Tam są takie duże schody do pokonania. My sobie podejdziemy jeszcze kawałeczek tutaj. Proszę zobaczyć. To są te schody. I tutaj jest platforma podobna jak i tam, z napisem platforma nieczynna, za utrudnienia przepraszamy. Czyli osoby niepełnosprawne muszą korzystać z innego wyjścia, a nic wcześniej na ten temat nie ma. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.